Dzisiaj znowu zagramy w quizy dotyczące Minecrafta. Ostatnio wam się bardzo to spodobało, wbiliście tyle łapek, tyle.
I tyle wyświetleń! O tyle o!
O, tyle.
Tak jak było ostatnio, 10 tysięcy łapek w górę, to są kolejne po prostu quizy.
Kolejne quizy, więc słuchajcie, dzisiaj mamy specjalny quiz, czyli co byś zrobił w tej sytuacji.
Tak, tak.
To jest coś takiego nowego. Co to jest? Zostawcie suba i także dzwoneczek.
A i poprzedni odcinek jest w karcie. Tutaj o, tutaj o, o tu.
Tutaj o. I wcale nie patrzymy się na odbicie, żeby zobaczyć, gdzie jest karta. Przejdźmy więc do pierwszego pytania, stary. Co byś zrobił w tej sytuacji? Spokojnie grasz w Minecrafta.
<laughs> Spotykasz Herobrine'a.
I nagle spotykasz Herobrine'a. Wow, dobra, jest 6 opcji.
Wow, dobra.
Tutaj nie mamy żadnych podpowiedzi. Nie mamy żadnych dwóch opcji, więc będziemy po prostu rywalizować i naraz powiemy jakąś cyfrę z naszą odpowiedzią. Pierwsza odpowiedź. Wyłączyłbym komputer. 2. Szybko zrobiłbym screena. 3. Krzyknąłbym. 4. Zadzwoniłbym do przyjaciela i mu o tym powiedział. 5. Próbowałbym go zabić. 6. Nie wiem.
Nie wiem, <laughs> ja też nie wiem.
Ja nie wiem, zaznaczyłem 6 od razu, jazda.
<laughs> Dobra, ostatni razy 6.
No moglibyśmy tutaj zaznaczyć. Ja jestem oczywiście największym...
Wiesz, nigdy nikt nie złapał Creepera na... Creepera. Herobrine'a na gorącym uczynku, więc...
Nie no, mi czwórka odpada, bo nie mam przyjaciela i bym nie miał do kogo zadzwonić. Nie, ja bym chyba próbował go zabić, bo jestem prawdziwym mężczyzną. To prawda, popatrzcie tutaj. Tutaj specjalnie powiększę. <laughs> Ej, czaisz sobie, grasz sobie w Minecrafta, spotykasz Herobrine'a i nagle krzyczysz. I to wszyscy... Nie no, ludzie by tak nie zaznaczali przecież.
Zaznaczali właśnie tak.
Zaznaczaliby, że krzyczą? Dobra, to w takim razie może odpowiedzmy na to pytanie.
Tak, chyba tak. Dobra.
Uwaga. 3, 2, 1, czwórka.
Trójka.
Zobaczmy w takim razie.
Dobra.
Serio krzyknąłbyś?
Tak, oczywiście, że tak. Co?
Szybko zrobiłbym screena, stary.
Ale dobrze mówiłem.
Wszyscy to zaznaczyli, no.
Dobrze mówiłem. Ale na początku ci to powiedziałem.
No ja nie wiem, to jest... No tak.
Dlaczego tego nie zaznaczyłem? Dlaczego?
Dobra, ale kolejna sytuacja.
Co byś zrobił w tej sytuacji? Jest noc.
Jest noc.
A ty jesteś bardzo daleko od swojego domu.
Wow, teraz tam jest daleko. Widzisz, jak daleko jest ten dom?
<laughs> Ile potworów ma!
Wow. Dobra.
Potwory zaczęły się pojawiać.
O nie. Patrz, pojawiają się faktycznie. To ma rację.
Walczymy z nimi, nie boję się ich.
Uciekłbym jak najdalej. Mam cenne przedmioty, więc lepiej nie ryzykować.
Kopałbym się w ziemię lub w górę i tam przeczekałbym noc.
Szybko zbudowałbym nowy dom, tamten i tak mi się znudził. Nie wiem. Co bym zrobił w sumie? Dobra, ja chyba wiem, to jest proste.
Tak, to jest proste.
To jest w miarę prosto.
Dobra.
Uwaga, 3, 2, 1, 1.
Dwa.
Serio?
No.
Myślisz, że tak ludzie zaznaczą? Jest!
Co?
Jeden punkt dla mnie!
Dlaczego? Ale przecież ludzie uciekają.
Bardzo dobrze. Bo ludzie są jak ja, są męscy, silni i nie boją się jakichś głupich potworów z głupiej gierki, stary.
Tak.
Znaczy, kolejna sytuacja w takim razie. Co byś zrobił w tej sytuacji? Byłeś właśnie w Netherze, gdy gaz uderzył kulą o twój portal, przez co wyłączył się. Niestety nie masz przy sobie zapalniczki.
Ale ja przepraszam bardzo, jak ja nie mam zapalniczki.
Jak to ja nie mam zapalniczki, no?
<laughs> Nigdy bym o tym czymś takim nie pozapomniał.
Szukałbym twierdzy, w tamtejszych skrzynkach na pewno będzie krzesiwo.
Zamieszkałbym w Netherze.
Rzucę się do lawy i tak nie miałem cennych rzeczy. Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem, co może być tutaj za odpowiedź. <laughs> Ale kurczę, to jest trudne.
Weź no właśnie
Co wybierasz? Może już jesteś gotowy?
No nie, ale to jest za dużo odpowiedzi.
Stary, ja mam kostkę jak coś, to możesz wyrzucić odpowiedź, którą chcesz.
Dobra.
Chcesz?
Dobra.
Jak to wylosujesz teraz?
Patrz, tak robię.
I teraz obracasz na drugą stronę, tak?
Tak. Dwójka.
Dwójka. Ja zaznaczam tą samą odpowiedź.
Tak? Ja chciałem jedynkę zaznaczyć na początku.
Tak. Serio?
No, dobra.
To ja zaznaczam dwójkę.
Dawaj.
To jest taka... O lol!
Mówiłem!
Serio jedynka? To, ale to jest taka faktycznie tak... Jak to nie mam zapalniczki?
<laughs> No nie, ja przepraszam bardzo.
<laughs> Dobra.
No nie. 10 tysięcy łapek w górę, przypominamy. Tak, tak.
Co byś zrobił w tej sytuacji? Byłeś w kresie i przez przypadek spojrzałeś w oczy Endermanowi. On teleportuje się do ciebie z zamiarem zaatakowania. Daje się zabić.
Buduję nad sobą niski sufit z jakiegoś bloku, dzięki czemu Enderman nie będzie mógł się do mnie dostać. Będzie umierał przez obrażenia.
Uderzam go w nogi, przez co nie może się teleportować.
Nie wiem. Sobie zrobić w kresie przez przypadek spojrzałeś. Ale co ma do tego kres? Jakikolwiek świat by był, to byłoby tak samo, tak?
Mhm.
Raczej tak.
Jesteś gotowy? Ja jestem gotowy.
Na pewno nie daje się zabić. Na pewno...
Daje się zabić, to jest najlepsza odpowiedź, stary.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Wiem. Dobra, no.
Gotowy jesteś?
Tak.
3, 2, 1.
O.
Dwójka, to samo. No to jest taka odpowiedź, która
Co?
Uderzam go w nogi? Serio nie można się teleportować, kiedy...
Nie wiedziałem o tym.
Naprawdę? Ej, to jest chyba, to jest żart jakiś.
Nie wiedziałem o tym.
Nie, ej, naprawdę? Napiszcie nam w komentarzach, czy naprawdę tak działa, że jak uderzycie w nogi Hero Mana.
Nie wiedziałem. To powinieneś z TG takie rzeczy robić.
Stary, ej, kompletnie ja o tym nie wiem.
<laughs>
Nie no, bo bym wtedy przegrał na pewno. Co byś zrobił w tej sytuacji?
Stoisz obok watachy wilków, niechcący uderzasz jednego, przez co reszta z grupy rzuca się na ciebie.
Próbuję je zabić, daję się zabić, piję miksturę na szybkość i uciekam, wspinam się na drzewo lub inne trudne dostępne miejsce, gdzie wilki mnie nie dopadną, albo odpowiedź nie wiem. Czy znasz odpowiedź na to pytanie?
Nie każdy ma miksturkę. Ale dobra, załóżmy, że miałbym tą miksturkę.
Mhm. Stary, to są wilki.
No one szybko zabijają.
No, uważaj.
Nie mam informacji na temat jego uzbrojenia. Mam dwie opcje.
On jest na Creative'ie, więc na pewno ten, stary. <laughs>
<laughs> Trzeci level. <laughs>
Jest na Creative'ie, więc w takim razie ja sobie odlatuję, stary. <laughs> Nie no.
Dobra, jestem gotowy.
Jesteś gotowy?
Tak.
Dobra, no ja też jestem gotowy. 3, 2, 1. Ja czwórkę, ty trójkę?
Ja trójka, tak, ja trójka, tak.
Serio? Dobra. Jest...
Jest! Tak!
No to jest żart jakiś!
Tak, tak!
A skąd nagle masz miksturę szybkości?
Ale nie, no to ta postać...
Ale skąd ją zabrałeś, stary?
Ja nie rozumiem, no ja przepraszam bardzo!
Ale on nie ma! O, a z Creative'a zabrałeś tą potkę, oczywiście.
<laughs> Nie ma, tutaj jest enchanting table, drzwi, szkło.
No nie no, ale możesz sobie zabrać z Creative'a w dowolnym momencie.
Nie, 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 nie.
Oszustwo, widzieliście, że nie miał...
<laughs>
Nie może wypić potki, ponieważ nie miał ich w ekwipunku.
No miał, bo...
To jest logiczne, słuchajcie.
No, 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 ta.
Główka myśli, tu źle odpowiedzieli.
Co byś zrobił w tej sytuacji? Znajdujesz ogromną jaskinię, w której chcesz zamieszkać. Okazuje się, że masz sąsiadów. Potwory.
O ja, jaka sytuacja. Wybijam wszystkie potwory.
Oddalam się od tej jaskini jak najdalej.
Ja miałbym zamieszkać w jaskini? Wolne żarty.
No ja przepraszam bardzo. Buduję domek obok tego miejsca? Nie wiem. Wiem.
Wiesz? A to czemu mówiłeś najpierw nie wiem, a potem wiem?
No.
Zmieniasz odpowiedź, tak?
Nie, proszę nie oszukiwać tutaj.
Definitywnie? O, jak widzicie, on już zaznaczył odpowiedź nie wie.
Ta.
Mamy remis stary, więc trzeba w takim razie uważać, żeby czasami nie zrobić błędu.
Wygram to, już wiem co, tak.
Tak?
Tak.
To jest trochę dziwne, ale no dobra.
No, tak.
Gotowy jesteś? 3, 2, 1.
Jedynka.
Jedynka?
Oczywiście, że tak, zobaczysz.
Ja miałbym zamieszkać w jaskini, wolne żarty.
<laughs> No ja przepraszam bardzo.
Dobra, ja zaznaczę w takim razie twoją odpowiedź. No serio?
Jest! Tak, tak.
Kto wybija wszystkie potwory?
No przecież to nie jest Minecraft 2013, że boisz się potworków.
Po prostu, jak można w ogóle... Stary, jak można mieszkać w jaskini? Jak można mieszkać w Nikt nie mieszka, stary.
Pochodnie. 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 Wybijasz powoli wszystkie On nigdy nie grał na survivalu.
No nie, no ale ja myślę... Ja nie grałem zawsze, tylko po prostu nigdy się nie budowałem w jakiejś jaskini, stary.
Ta.
Co jestem jaskiniowcem?
Wygrywa.
To jest XXI wiek, nie będę mieszkał w jaskini.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. <laughs>
Dobra, co byś zrobił w tej sytuacji? Spokojnie eksplorujesz mapę, gdy nagle widzisz przed sobą wielką budowlę, o której nic nie wiesz. Od razu idę zobaczyć, co w niej jest. Przed wejściem do tego miejsca odpowiednio się przygotuję. Nie wiadomo, co ta budowla może skrywać.
Oddalam się od niej jak najszybciej, a może w niej zamieszkam.
Trochę... Ja chyba wiem. Ja chyba wiem, co tutaj może być takiego.
Ja też.
Ale to też tak jest, ja bym normalnie grał tak w Minecrafta i miał to się zachować, to zrobiłbym całkowicie coś innego.
Ale wiesz, co zrobiłby ktoś inny?
Ale jak jest odpowiedź taka tutaj, to ja myślę, że ja zaznaczę taką odpowiedź. Gotowy jesteś?
Tak.
3, 2, 1. O, ja właśnie chciałem jedynkę zrobić.
Jedynka, jedynka, oczywiście, że tak.
Ja normalnie grając w Minecrafta zrobiłbym jedynkę, ale w momencie, kiedy mam taką odpowiedź, że odpowiednio się przygotuję i tak dalej.
Nikt o tym nie myśli. Od razu leci.
Stary, ja nie chcę stracić punktu teraz.
Zapewniam cię, zapewniam cię. Jest! Jeden punkt procentowy, tak!
Ile?
Jeden punkt procentowy, tak!
Ile? No nie, no co jest żart jakiś, dobra.
<laughs> Tak.
No to jest ustawione.
Logika. Psychologia i logika.
Kolejne pytanie, kolejna sytuacja. Co byś zrobił w tej sytuacji?
Chodzisz po kopalni w poszukiwaniu surowców. Nagle widzisz rozległe jezioro lawy, a po drugiej stronie są twoje upragnione diamenty.
Wypijam miksturę na odporność, na ogień i płynę po diamenty.
Robię do nich most z bruku.
Odchodzę. Po co ryzykować?
Zalewam lawę wodą. Nie wiem.
Kurczę.
Po co to nie wiem jest?
No, jakbyś nie widział, serio.
Ciekawe, czy kiedykolwiek...
Nie no, tam zaznaczyli przecież, nie wiem, na dole. Dobra, ja już mam odpowiedź. Jesteś gotowy?
Tak.
Dobra, 3,
Dobra.
3, 2, 1. To samo, czwóreczka.
Tak.
No to jest raczej oczywiste.
Co?
Ej, faktycznie. Nie no.
Nie no, ale jak masz wodę, to od razu ten.
No ale może nie... A teraz może nie miał wody w ekwipunku. Potkę miał, ale wody akurat nie miał w ekwipunku.
O, nie widać, co ma Creative'a.
No właśnie, potkę miał, ale akurat wody nie miał.
Ale trole. Ciekawe, kto robi ten quiz.
No nie, ale to jest koniec w takim razie.
Ciekawe.
I ty chyba wygrałeś, nie?
Koniec? Wygrałem!
Ty wygrałeś.
Wygrałem, wygrałem, tak.
Nie podobają mi się te quizy strasznie, ale możecie jeszcze kolejny odcinek wywalczyć, 10 tysięcy łapek w górę, to lecimy od razu z kolejnym quizem, więc trzymajcie się, do zobaczenia, ze mną był Luferek, wbijcie na niego kanał. Przegrał ten odcinek, jak widzicie po wynikach. Do zobaczenia.
<laughs> Tak, chciałeś.
To jest cheaterzy, no nie mieliście tej miksturki w ekwipunku w ogóle.
Tak, ale co?
Dobra, trzymajcie się, cześć.
No, tak. Do zobaczenia. Wygrałem!
Dobra, już cicho. Psst, pamiętajcie także, że jest otwarty właśnie sklep ekipy i mój, więc zachęcam was serdecznie do zobaczenia i do kupienia jakichś nowych koszulek.